Był piątek, dwa tysiące ósmego, jedenasty level. Wycieczka jednodniowa w piątej klasie do gównianego centrum handlowego na równie gówniany film. Powrót, zaczyna się ściemniać, jedziemy z klasą i dwoma nauczycielkami pociągiem. Oczywiście stoimy wszyscy, bo miejsca pozajmowane. Dwóch starszych ludzi wstaje z miejsca, każdy z uczniów rzuca się na miejsce w pociągu. Zająłem je ja i kolega. Od razu wygoniły nas nauczycielki, mówiąc, że są starsze od nas i to im należy się miejsce. Kolega sobie poszedł, ja stałem przy tych nauczycielkach w nadziei, że jeszcze któreś miejsce się zwolni. Panie nauczycielki można było dostrzec w oknie, ich odbicia. Twarze miały ładne, jedna uczyła mnie angielskiego, a druga polskiego. Była moją wychowawczynią. Po piętnastu minutach jazdy i wpatrywania się w ich twarze, mój mózg jedenastolatka zaczął sobie wyobrażać sprośne sceny z tymi nauczycielkami. Trójkąciki, kurwa analne, ruchanie w dupsko minety, ja pierdolę, mózgu proszę. Zacząłem się delikatnie walić po łbie iks de de de, ponieważ mój jedenasty, jedenastoletni penisek podnosił się bardzo gwałtownie, a stałem tuż przy siedzącej pani nauczycielce od angielskiego, która była tą ładniejszą. Niestety mój mózg robił swoje, a jakby tego było mało, pani nauczycielka od angielskiego zdjęła bluzkę, bo jak na złość pan Mirek maszynista podkręcił grzanie. Była wtedy zima. Mój penisek nie wytrzymał i cichutko jęknąłem sobie. Ta, cichutko. W momencie oczy ludzi z przedziału były na mojej głowie, w tym oczy pani nauczycielki. Udałem, że rozwiązał mi się but, żeby jakoś wybrnąć z sytuacji. Dąbrowa Górnicza Sikorka, oznajmił syntezator mowy Iwona w pociągu. Kurwa, jeszcze dziesięć minut z tymi paniami ja nie wytrzymam. I jeb. Do nauczycieleczki gawędzącej z tą drugą równie piękną zadzwonił telefon. Był to kurwa jej mąż. Cytuję. No, kochanie, jak wrócę, to się postaram. Pamiętaj, żeby wziąć prysznic, bo nie lubię, gdy śmierdzi. Kurwa, mój penis zaraz eksploduje. Mój mózg zaczął mi podsuwać tak chore, jak na jedenastolatka, wizje, że zacząłem się żywcem walić z całej siły po łbie, zapominając o tym, że jestem w pierdolonym pociągu. Anonku, wszystko dobrze? Pytają naraz dwie panie nauczycielki. Tak, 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 to przez ten gorąc. Może sobie usiąść? Pyta pani od angielskiego. A wie pani, że chętnie, odpowiadam naiwnie. Czekam, aż wstanie i da mi usiąść, ale ona klepie się po kolanach, wyraźnie dając mi do zrozumienia, żebym na nich usiadł. Kurwa, to była największa bitwa z myślami w moim życiu. Zaryzykować wyczucie przez nią mojego człona i ogólną bekę reszty anonków, czy też żałować do końca życia, że nie wykorzystałem sytuacji. Zastanawiałem się jakieś trzy sekundy, gdy... Sosnowiec. No, Anonku, jesteśmy na miejscu. Kurwa!